Siemanko, witam Was w życiowym kabarecie. Bardzo dużo pytań wpada o myjnię, której jesteśmy właścicielami, bo też pytania były, czy jesteśmy właścicielami. Ponad trzy lata temu została otwarta i na YouTubie więcej się odniosę o tej inwestycji, bo kiedyś, pięć lat temu pytałem na Instagramie. Też chciałem poznać, już wiedziałem wtedy, że w, tym, w tą stronę idziemy z żonką. Chciałem poznać Waszą opinię, czy na przykład budować dom, czy inwestować i wtedy tak było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To myślę, że są tu osoby takie, co wartość dużą stawia ten dom, a są osoby też, co ja na przykład uważam, że ludzie, relacja to jest bardziej dom, a nie budynek. Bardziej bym skłaniał się właśnie w tą stronę, że osobiście uważam, mi kawałek materaca wystarczy. Rzucę się na ten materac, wyśpię się, ale jak jest żona obok, dziecko, to jest mega i szczęśliwi jeszcze wszyscy. No to jest wtedy najważniejsze. Dlatego inwestycja, inwestycja, inwestycja jeszcze raz.